Witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj kończę właśnie zasiewy zbóż ozimych. Ostatnią działkę pszenżytem dwuhektarową, tą co rok temu tutaj wyorywałem łąkę. Jednakże to będzie już ostatni zasiew, jeśli chodzi o tutaj pole uprawne, z tego względu po prostu, z tego względu, że tutaj na tych dołkach jest mokro, na tym dołku jeszcze za mną jest w miarę ok, ale tam pod tym lasem no jeszcze stoi woda, także kawałeczek pewnie trzeba będzie ręką dosiać. Tak niestety wygląda sytuacja i po prostu mi zbrzydło tutaj walka z tym. No jak suchy rok to fajnie, ale jak troszkę bogatszy, obfity w opady, to po prostu są problemy i wróci z powrotem tu łąka. No ale za cel sobie wziąłem likwidację tutaj drutowca i myślę, że efekt pozytywny, się go pozbędę, także jak zasieję łąkę, to już nie będzie problemu, że dziki będą mi ją ryły. Przynajmniej w założeniach. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i cóż, co do odmian, które sieję, za moment Wam pokażę, tylko przerzucę kamerkę na drugą stronę. Na pierwszy ogień idzie resztka odmiany Tadeusz pszenżyta ozimego, którą zakupiłem, której dwa big bagi po 500 kg, czyli po prostu 2 tony. Obsada na początku była gdzieś tak około 190 kg na hektar. Już mnie życie nauczyło, że trzeba robić próbę kręconą. Przed tym niestety nie da się uciec, choćby nie wiem co, bo później wychodzą takie buble jak w zeszłym roku z żytem hybrydowym. Dlaczego nie wracam do żyta hybrydowego, tylko w tym roku wszystko postawiłem na pszenżyto? Otóż pszenżyto jest najprostsze w uprawie, przynajmniej u mnie, gdzie nie ma tego czasu latać z tymi zabiegami. Żyto hybrydowe jednak trzeba skracać. Tutaj bez tego ani rusz będzie się wykładać, o czym boleśnie się przekonałem. Boleśnie, nie boleśnie, mimo to się udało. Ale po co taki widok tych legów na polu i później męka przy zbioru, że dlatego też pszenżyto. Tutaj właśnie odmiana Tadeusz, będą dwa przejazdy, po dwa przejazdy, po dwa okrążenia, czyli cztery przejazdy, siewnikiem 12 metrów i dalej idzie, bo mi zabrakło, to po prostu co było, to było, bo wiedziałem, że tej tony zabraknie Tadeusa, jednakże już po prostu było, nigdzie tu w okolicy tego Tadeusa nie było i zamawiałem przez internet, telefonicznie dostałem poradę, ten namiar, przepraszam, dostałem telefonicznie namiar do człowieka, który to jeszcze ma w ofercie. No i przesyłanie tutaj 250 zł za paletę i na paletę tona wchodziła, także za powiedzmy te 200-300 kilo, co mi by brakowało, no to płacić kolejne 200 zł mi to się nie kalkulowało. Tak więc tutaj doszła odmiana Sekret.
Magnus Crop, nie wiem w ogóle co to za firma nasienna. Zobaczymy, co to wyjdzie. Wyjdzie w praniu. Jest ten sekret zasiany na słabszej ziemi kawałeczkiem, tak dla ciekawości jak będzie się ten sekret właśnie spisywał. No i tutaj na lepszej ziemi też zobaczymy, co potrafi względem Tadeusa. Czy Tadeus to jest taka rewelacja? No czas pokaże, także działam. Tutaj oto jest właśnie wspomniane najmokrzejsze miejsce. Zaraz je pokażę. Na pewno będę musiał kawałeczek ominąć. Właśnie ten z wodą. Tutaj róg jeszcze no ze dwa przejazdy w poprzek zaryzykuję. Ale tutaj ten róg tutaj trzeba będzie niestety zostawić i dosiać ręcznie, no bo tutaj wpieprzyć się za przeproszeniem to nie sztuka. No jeszcze od biedy może od miedzy bym przeleciał. Aczkolwiek też się boję, bo jednak talerzówka jest dużo ciężejsza niż kultywator i brona, czym to wczoraj tata troszkę próbował przesuszyć. No i niestety w tym miejscu za mało czasu. Za mało czasu, jest dzisiaj sobota. W poniedziałek nie bardzo mam czas na zasiewy, a od wtorku deszcz, także no, trzeba siać co się da. Tutaj jeszcze ze 2-3 dni pogody i może by tu się coś sytuacja poprawiła. Jednakże no zasieje się ręką i po prostu co będzie, to będzie. Taki kawałek pola tutaj nie jest jakoś tam przeszkodą. 2 ary na powiedzmy 2 hektarach to jest znikomy odsetek. Także wiele tutaj krzywdy nie zrobi. Na pewno będą pytania, dlaczego małą Valtrą sieje, a nie dużą. Pewnie szkoduje jej. No, na pewno. Kupiona, żeby wstała. Po prostu jest spięta z przyczepą. A jeszcze w poniedziałek mam troszeczkę zbierania u znajomego, więc nie było sensu mi tutaj do 2 hektarów przepinać zestawu, skoro ten ciągnik stał pusty. To rozpinać, odpiąć i podpiąć przyczepę, no to mam 20 minut murowane straty czasu, no bo to się tak wydaje, ale się schodzi, bo to trzeba przewody od hydrauliki, no jeszcze odpiąć to jak pół biedy, ale podpiąć to chwilkę też się schodzi, bo szmatką przetrzeć przewody, te straty taty, wszystko kurczę na dyszlu podnieść, zablokować, wałek podłączyć, osłonę podpiąć, także to śmiechem, żartem, ale chwilkę się schodzi, więc po co? W tym czasie, co bym przeczepiam, to tutaj sobie dwa razy w to i z powrotem już przejadę. No to jest pierwsza wpadka, siedzi, ale jestem przygotowany, linka jest, zaraz szwagier podjedzie John Deere'em i siarpnie i wyciągnie. Nie grzebałem się nie wiadomo ile, żeby nie było problemu z wyciągnięciem. I też to wam polecam, żeby się mocno nie spinać. Jak się nie da, to się nie da, to się dzwoni po pomoc, bo jak będziemy próbować, to jeszcze gorzej. Jednak błoto, jednak tu jest masakra, żeby była dłuższa linka.
Także się udało, widać, jak widzieliście, wyciągnąć zestaw. Teraz wróciłem do siewu. Już tutaj mi zostały, dobrze powiedzieć, dwa przejazdy i trochę w koło. Także no 5, może i szósty przejazd się zrobi i będzie posiane. Jeszcze tu troszkę tego dołka dosieję. Zobaczcie, jaka tu jest masakra. Spójrzcie, jakie to jest miejsce. Tu jest w lesie, w rogu lasu, nie ma wiatru. Nie ma też praktycznie słońca, żeby to obsychało. No i jest jakie jest, niestety, nic się nie poradzi. No, fajnie by tu było mieć pole orne, bo tu jest naprawdę dobra ziemia. To jest czwarta klasa, także no ma potencjał. Tak jak na moje warunki właśnie jest dobra ziemia, bo dla niektórych to może być <laughs> już obraz nędzy i rozpaczy. No ale cóż, no niestety ten róg będzie musiał być wyłączony z użytkowania. Nie da się tego inaczej przeskoczyć, inaczej tego zrobić. No bo zobaczcie sami, co tu jest. Ciutkę mokrzejszy rok, troszkę jesień bogatsza w opady. No nie ukrywam, że tutaj zepsuł ten dzień, w którym było koszona kukurydza. Wtedy spadło około 10 litrów i od tamtej pory tu się zrobiła masakra. No i ta masakra pozostała, także dzięki panowie, co pomogliście wyciągnąć, szwagrowi i tutaj znajomemu, bo naprawdę jeden nie miał szans, może by miał, gdyby miał tą dłuższą linkę od początku i na twardym ciągnął, a tak naprawdę John Deere tutaj sam ledwo jechał, a co dopiero mówić, że mnie wyciągnąć, więc tak to wyszło. No ale na szczęście znajomy podjechał, tata podwiózł drugą długą linę i się udało. Także cóż, no nie pierwsza, nie ostatnia w życiu wtopa. Tego jeszcze przede mną wiele. Dosieję ręką tutaj jeszcze troszeczkę, żeby no dla oka wyglądało ładniej, bo tutaj i tak na pewno za wiele nie urośnie, nie będzie co zbierać. Zresztą w tych kolejnach kombajn puścić to <laughs> byłoby trochę niepoważne. No ale cóż, no posieję, niech będzie, niech rośnie i tyle, co będzie. No tutaj warunki są, można powiedzieć, idealne do siewu. Ziemia na wierzchu jest przeschnięta, pod spodem jest wilgoć, także jest świetnie. Świetnie się sieje, tutaj nic się nie zapycha, bo ciężejsza ziemia, wiadomo, no to już to ładnie idzie, to nie piasek. No, tylko ten dołeczek tu troszeczkę psuje, ale Delikatnie unieść talerzówkę w najgorszych miejscach i da się go spokojnie przelecieć. No, także tylko tamten koniec. Ewentualnie muszę przemyśleć, czy to warto na łąkę zostawiać, czy po prostu jak jest masakrycznie mokro, to tylko... Oj, za dużo przerzuciłem. To tylko po prostu omijać tamten koniec i dalej będzie fajne pole. To pokażą na pewno zbiory. Ile się zbierze, czy wymoknie, czy nie wymoknie na tej działce. Jak wymoknie, no to znaczy, że tylko łąka, a jak fajnie te zboże urośnie, te pszenżyto, to można będzie jeszcze to próbować przekręcać, tylko że jedynie pod ozime zboża. Pod zasiewy jarych, no to tutaj bardzo ryzykowne, chyba że przyszłaby sucha wiosna i dałoby się zasiać kukurydzę, no to jedynie w ten sposób. Także tutaj życie pokaże, zweryfikuje. Zobaczymy, co tutaj urośnie i na tej podstawie będę dalsze decyzje podejmował. Żeby nie było całkiem kolorowo i całkiem sympatycznie, no to jednej wpadki byłoby mało na tym polu, mało pecha i zabrakło mi materiału siewnego. Zobaczcie, na jeden przejazd, no tam troszeczkę gdzieś jakiegoś brzuszka zostało, może trzeba będzie deczko poprawić, ale generalnie na jeden przejazd zestawem. No i żeby było jeszcze ciekawiej. Ja u siebie pszenżyta nie miałem, myślałem, że teść ma. Teść ma tylko pszenicę. Także idzie pszenica tutaj na tą dosiewkę, na tą resztkę. I będzie taki pasek pszenicy prawie że na środku pola. No cóż, tak musiało być. Nic innego się nie zrobi, nic innego na szybko nie wykombinuję. No zabrakło 25 kilo, no tyle, no to wiadomo. To i nawet próba kręcona nie jest dokładna, bo też ciężko, ciężko wyczuć poślizg koła dokładnie, oszacować na jakiej ziemi, na piaskowej będzie większy, na sztywnej wiadomo troszkę mniejszy. No i na tamtym dołku zabawa, też sporo nakładów było, no i ręką dosiewane. Także tam parę kilo też uciekło, więc no cóż, jest jak jest. Dosieję pszenicą, tutaj i tak to idzie na paszę, nie na skup, więc dla mnie to wielkiego problemu nie robi. Aby pole było zasiane, mniej więcej ta sama grupa roślin, bo tutaj te pszenżyto czy pszenica to podobne będą zabiegi stosowane, więc tutaj naprawdę wsio ryba, że tak to powiem.
I będzie skończone. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o vlog zasiewów, taką relację, więc ja już jestem po siewach ozimin. Zostało mi tylko teraz po kukurydzy wszystko porządkować, czyli ścierniska talerzówką i gdzie się da, to wozić obornik. No i jeszcze o, kukurydza na ziarno bym zapomniał, także w przyszłym tygodniu może, jak tam pogoda pozwoli, będzie się coś atakować. Także troszkę pracy jeszcze do zimy na pewno jest.